Siemanko, Stan Retro z tej strony, witam serdecznie na moim kanale. Ja po zakupach, po pracy, jak zawsze, ktoś mi mówi, żeby od razu nakręcać, to jako widz i subskrybent te życzenie spełniam. Więc w sumie jak będę zakupywał w Cash Converters albo Cash Generator, który jest tam, to będę od razu nagrywał z miejsca, żeby się pochwalić. Tak więc dobra, jedziemy. Co będziemy? Może od ostatniego zakupu, którego dokonałem, bo się wróciłem, bo sobie posprawdzałem, pytam się kumpla i poskanowałem sobie, ile w Anglii, ile w Polsce ta gra kosztuje. Pierwsza gra Hogwarts Legacy za 99 w angielskim Ceksie 18 funtów, w Polsce stówka, około stówki chodzi, więc za 50 zł dość fajna gra i nawet nie stara, bo z 2024, więc niecały rok ma. Następna gra to FIFA 2023, FIFA 23, jak to młodzi gracze mówią. Za funta, czemu nie? Jak jest za funta PlayStation gra, no to nawet się opłaca dla pudełka, więc funcik bierzemy. Ja tam Mbappé lubię, więc zakupiłem gościa, nie? Następna gra. Lubię, fajna ta naklejka, DualShock Compatible. Cool Borders na PlayStation 1 za funcika. Mówię, ja cię za funta, nie mogę wierzyć. Niestety za funta, bo nie ma manuala. Jest tylko taka ulotka. Nie ma manuala, ale gra jest, więc za funta bierzemy. Następne co jest? Gra Surf's Up na PlayStation PSP, na Sony PSP można powiedzieć. Kompletna z instrukcją. Za ile? Za funcika. Funt gra. Pff. Na PSP gra za funta. No Jezus Maria, no to trzeba brać, chłopie, ludzie. O ty kurna, co tu się będziemy zastanawiać, jak jest gra na PSP za funta, no to ja zawsze kupuję, nieważne jaka, oprócz FIFA to wszystkie kupuję. Następna gra Clash of the Titans. Bardzo rzadki tytuł. Gra niedroga, bo tylko między 2 a 4 funty ta gra chodzi na internetach w Anglii, ale w Polsce, oczywiście kompletna, ale w Polsce chodzi za 5 dych, więc 20 zł wydane, 50 zł zarobię, 3 dychy sobie zarobię tak od strzała przez 3 dni, więc czemu nie? Bo tą grę już mam, więc będzie na sprzedaż. Następna gra, nawet w fajnej kondycji, płytka, lustro nieporysowana, żadnego śladu, żadnej rys, nic. Manual też prościutki, nierozciągnięty, nieporysowany, bez naklejki. No i co, no, gra za funta była, sorry, 99p, więc Defiance, gra bardzo super, polecam. Następna gra na PlayStation 3, Wheelman z Vin Dieslem. Bardzo fajna gra, może nie powiem, że jest super, ale to, co mi się rozchodziło, to jest edycja, której nie mam. Nie niemiecka, skandynawska, czy jakaś tam, już nie pamiętam z jakiego regionu. No i co no? Funcik znowu, więc za taką grę można zapłacić funta chyba, nie? 5 zł za taką grę. Vin Diesel, fajne wyścigi, strzelanki, grafika nawet spoko. Bierzemy. Następną grą na PlayStation 3 i chyba ostatnią tutaj w naszej prezentacji to jest Sniper Elite V2. Też za funta, jak żeście widzieli już wcześniej mówiłem, że w tej gablotce są gry za funta, więc Sniper Elite gierki naprawdę są w cenie, wszystkie snajpery. I trójka, i czwórka, i ten specjalna edycja, ta Corps, coś tam, już nie pamiętam, co to było. No gra też jest w super stanie, bez rys, bez śladów, bez niczego. I no wszystkie gry w sumie z Rebelliona, no to są zarąbiste. Taka gra za funta bierzemy, ona jest po 30-40 zł w Polsce, więc sprzeda się, nie? Kolejną grą, jedyną na PlayStation 2, jaką chyba kupiłem, tutaj z tego nie, są dwie, dobra, to wyjmiemy. Pod spodem było, sorry, zapodziała mi się. Na PlayStation 2 gra Monster Jam. Też nie jest droga gra, ale jest rzadka. Wszystkie z Monster Truckami są rzadkie gry. Nie wiem dlaczego. Może nikt ich nie lubił. Nie wiem. Bardziej w Ameryce, kurna, lubią takie gry. Gra na zwykłym kompakcie. To nie jest DVD, bo jest niebieski, więc 700. W super stanie, bez śladu, bez porysowania, bez żadnego uszkodzenia. Za funta. Pewnie, że bierzemy. Nie sprawdzałem, ile w Polsce, ale na pewno dwie, trzy dychy. I następna gra na PlayStation 2. Fightbox. Fightbox jest taka trochę ciulowata bijatyka. No można powiedzieć taki kurde, oczywiście kompletna. I kondycja też w super stanie, nienaganna, bez śladu, bez palca, bez rys. Więc w takiej kondycji za funta to się kupuje z manualem. No i co no? Gra za funta. No tak pokazuję, no możecie mi wierzyć. Jak mówię, że w sumie nagrywałem, widzieliście, że gablotka gry, wszystkie gry za funta, więc kupowałem jak leci. Z takich droższych gier, no to jak są za funta, to wszystkie biorę po 5-6 gier od razu i wystawiam i mam z 20-25 funtów z tych gier. I co? Super gra. Bayonetta. Kto nie grał, polecam. Kto lubi gry w rodzaju Devil May Cry, nie zawiedzie się, bo naprawdę jest sztos. Gra z Segi, to na pewno się nie zawiedziecie. Oczywiście kompletna gra. Nawet nie sprawdzałem, czy są rysy, czy nie. Jeden ślad jest taki na górze. Ale poza tym zobaczcie. Nie ma nic. Żadnych rys. Bayonetta za funta. One za 5 funtów w Anglii chodzą, a w Polsce 30, 50. Dajcie znać w komentarzach. A i tak zeskanuję i tak się dowiem. Następna gra na Xbox 360. Splinter Cell Conviction Shadow Edition, więc jest edycja taka specjalna, można powiedzieć. I co? W Ceksie było kiedyś za 2,50.
A ja kupiłem za funta. Jak ja lubię gry za funta. To taki funt, jestem taki Mister Funcik. No i co, gra. Na górze jakieś tam ślady są, ale nie ma takich większych śladów. I manual też jest super niepogięty. I nawet w fajnym stanie. Więc Splinter Cell Conviction. Mam Conviction, ale Shadow Edition chyba nie mam, więc muszę sprawdzić, czy mam, czy nie. A jak nie mam, to oczywiście do mojej kolekcji leci. I następna gra to Bolt na Nintendo Wii. Gra była za funta, ale w Polsce ta gra chodzi za 50 zł, więc tylko jest klimat taki, że są manuale, instrukcje obsługi, ale oryginalnego manuala do Bolta nie ma. Niestety, dlatego było za funta pewnie, bo ta gra za 4-5 funtów chodzi. Ale za funta bez manuala, może nie za 5 dych, ale za 3 dychy w Polsce się sprzeda. Na pewno, mam taką nadzieję. Tak więc Bolt. Kto oglądał bajkę disneyowskiego Bolta, niech da znać. Ja oglądałem, fajna była. I sztos! Aż nie mogłem uwierzyć. Kurna, mogłem to nagrać, bo i tak byście mi nie uwierzyli. Specjalna edycja Tomb Raidera Anniversary. Cena była 4 funty, ale mówiłem, że gościu się myślał, że są wszystkie gry, ale mówię, to jest DVD, gra i soundtrack. I gościu tak się pytał, czy biorę. Ja mówię, no sleeve'a nie ma, nie wiem, kurde. I gościu mówi, za 2 funty ci zrzucę, bo zakupiłem tam parę gier wcześniej. No i co? Zgodziłem się. Mówię, dziękuję. Za 2 funty, za 2 funty biorę. Może ściągnę tą naklejkę od razu. No, macie. Lara Croft. Lara Croft Anniversary, widać to. Dobra, coś mi się kurna tutaj nie zoomuje. A dobra, tam będę wam pokazywał, że Lara Croft. No Lara Croft to Lara Croft. I jeszcze co tu mamy? Pokażę tak, żeby się zmieściło w kamerze. Nie wiem, czy się w ogóle to zmieści w kamerze.
Coś mi się tutaj kurna robi. Cholera, no nie zmieści się, no cholera, no co. Dobra. Manual jest tutaj z tej strony. Z tej strony jest DVD. Tu jest gra w środku. No i soundtrack. Soundtrack Anniversary. Gra Anniversary na PlayStation 2 i DVD. Więc tak to wygląda. No i co? No, dinozaury, Lara Croft. Świątynia. I muszę się już dowiedzieć, bo szczerze mówiąc nie widziałem wcześniej takiej edycji. I nie wiem, czy to w sleeve'ie było, czy tylko tak w kartonowym opakowaniu, więc fajnie, nie mam tego, do kolekcji idzie na pewno. Ucieszony jestem jak cholera, więc jak najbardziej za 2 funty jest łapka w górę. No i co? No co tu mamy jeszcze kupionego? No. Jeszcze mamy kupiony polski chleb. <laughs> No i tyle, no i co, no. Zakupy naprawdę udane. I no jest sztos, kurda, no. Takie moje zakupy po pracy. W jednym sklepie wydałem 8 funtów, a w drugim też 8 plus Hogwart dycha 18. Więc 8, 8, 16 dycha 28. Ale najbardziej jestem ucieszony z tego, bo sobie w weekend ogram w końcu. Kurna, no za 9,99 gra, która jest warta dwie dychy. Stówka. No kurna. Będę grał. Jak widzieliście na nagraniu, w innym sklepie za 18 funtów było. Tyle co w Ceksie. Ceks sobie życzy za 18. To w Lombardzie też było za 18. A w tym pierwszym Lombardzie za dyszkę, bez rys, zajebiaszczo. Dobra, panie i panowie, to by było na tyle. Dzięki za uwagę, za oglądanie i za jakiś komentarz. No i oczywiście polecam mój kanał innym osobom, przyjacielom, znajomym, rodzince. Proszę tam linka posłać. Im nas więcej, tym jest siła. Więc widzimy się już jutro. O kurde. Cicho. Widzimy się jutro i do następnego. Trzymajcie się. Kłaniam się nisko. Czapeczka do góry i pozdrawiam. Trzymajcie się tam na razie. Hej.